Siema wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj grzebiemy przy 6510, czyli montaż pompy wtryskowej, wymiana oleju. Olej już jest spuszczony. Teraz styknie tylko wlać nowy, wymienić filtry. Jest nowy filtr paliwa kupiony, nowy filtr oleju. Także zaraz to wszystko zaczynamy składać. Miesiąc czasu. Długo czekaliśmy na pompę, aż zrobią, ale też długo, no ponad tydzień już pompa mam, a i tak nie było czasu się na to zabrać. I tak. Także na spokojnie, jak widzicie. Wszystko na spokojnie. Powolutku. Dobra, ustawiamy sobie tak. Plus minus jak to jest tam. Wyciągłem ją bez wyciągania tych różek, także zobaczymy, czy ją tak samo wsadza. Może tak, może nie. Ale podejrzewam, że tak. Bo to jest elastyczne giętki. Także to jest to kółko. O. O, o-ring spot. Dobra, jest. Tak, tych kabli trochę jest i trochę przeszkadza. Zaś kurwa o-ring spot. Damy troszkę ta wodku, żeby się trzymał. Tak, no i 6510 ustawiony na 110 koni. Trzeba by wziąć hamownia i to sprawdzić, ile ma. Ale nie wiem, czy będziemy coś takiego robić. Pewnie nie. Pewnie nie, chyba żeby więcej chętnych było, że też ktoś by chciał coś sprawdzić, no to już wiadomo. Mniejsze koszta, jak to podzielimy na kilka osób. A zaraz zamontujemy ta pompa i wam pokażę, co się stało. Nie uwierzycie. I tak nie widzę, jaka jest klinek. Pewnie jest źle. Pewnie jest źle. Dobra. Nie będę was tutaj zanudzał, jak się z tym bawia. Założymy pompa, pokażę wam usterki, które były w tamtej. Tutaj są te stare części, tu jakiś uszczelniacz. To jest moi. To nie wiem, co to było, ale też coś tu z tym było nie tak. To jest ta głowiczka, co widzicie. I tu też jest jakaś część jeszcze i to się urwało normalnie. To daje ciśnienie podobno. Z tego co kojarzę, tu jeszcze są takie elementy. No i to się właśnie urwało i stanęło. W ogóle nie podawało paliwa, nie? Także tak to wygląda.
Tu to jakoś tak jest. No, nie znam się na tym, nie? Ale tak to było plus minus. Tak to plus minus było i tak to wygląda. No, awaria nieprzewidziana w ogóle. Tu Delphi. Dobra, tak to wygląda. Działo medali, ale to już następnego dnia. Widzimy się później. Siemano, siemano, kolejny dzień. Działamy ostro. Pogoda sprzyjająco, jest ciepło, także działamy. Tutaj mam filtry. Już to otwieramy. Filtry. I dzisiaj ten kurde smok musi wyjechać w końcu, bo jest robota do niego. Pojedziemy orać do Dominika na dwa zestawy. 6510 z pługiem tym Rabewerk Vario. A drugi no to jo 6.8, 6.9, sorry, 6.9 20 z moim drugim Kvernelandem. Dobra, tutaj jest Donaldson filtr paliwa. To sobie możemy. Możemy czy nie możemy? Będzie przeszkadzać? Zamontujemy potem. Filtr oleju. Ja lecę po olej. Kamera dam do ładowania. To jest to? PP 551352? P51352. To samo. To samo, ale inne. Aha, bo uszczelka tam została. Dobra. No i co? I potem wam nagram. Nagramy składanie, odpalanie. Taki to. Uwaga, uwaga, wszystko poskładane. Sprawdzamy, czy pali. Tu muszę to wywalić. To. Wszystko wywalone, wszyściutko. To. Klucze, to. Jeszcze klucze. Jeszcze więcej kluczy, to. Kolejny klucz. To. Ta szmata. Kolejne imbuski. Dobra, niech stąd wyjeżdża w końcu. To. To. Cicho. Góra. Pojedzie? Jedzie.
Dōmy go tu pod szopa. <clears throat> Ożył! Ożył i jeździ. Oj. Kierownica mŏ swoja oryginalnŏ, fabrycznŏ. Dobra. Niech stoi na razie tak. Tego postawimy tu. I zabieram się za sprzątanie w garażu. Bo trzeba tu w końcu ogarnąć. Także na razie to jest tyle. Coś tam jest, bo ja go odpalił wcześniej już, nie? Coś tam jest nie tak z tym zapłonem. Także tutaj przyjedzie jeszcze fachowiec się na to popatrzeć, bo musiałem cofnąć zapłon, bo on tak strasznie twardo chodzi. Musiałem cofnąć zapłon. O, już wam powiem ile. No, 4 milimetry. Wcześniej był przyspieszony, teraz mam cofnięty. No i nie wiem, no. Wezwiemy tu jakiegoś fachowca, bo wydaje mi się, że tak to nie mo być. Że on tak nie chodził, on inaczej chodził, tak. Teraz chodzi miękko na tym cofniętym, ale że on jeszcze inaczej chodził. Że to nie jest jego klang, że tak powiem. Dobra, stawiamy tego tutaj. Bo ciasno na tym placu, jak nie wiem. Postawimy go tam. Słyszycie, jak ten chodzi? On tak mięciutko, a tamten coś tam, jednak go coś tam, kurde, boli. Nie wiem, co tam jest grane, no ale dobra. Na razie się tym nie przejmujemy, bo mamy co robić. Byle już jeździ, byle odpalo, także jest progres jakiś. Tego se postawimy tutaj. Tak. Tu nie będzie przeszkadzał na razie.
Nawet z tą broną. Raczej nie będzie. Dobra, niech se stoi. Tu zaopuszczymy. O, pyk. Dobra, tyle w tym dzisiejszym odcinku. No widzicie, jest tam poskładany. Ale coś tam kurde jest nie tak jeszcze. Dobra, także tyle. Trzymcie się. Do zobaczenia w następnym filmie. To taki będzie odcinek na niedziela. Także miłej niedzieli. Pozdrawiam wszystkich. Na razie, hej. I jeszcze taki bonus do dzisiejszego filmu. Przyjechaliśmy obejrzeć, jak Dominikowi idzie orka. Dominik tutaj orze Deutz-Fahrem usługowo. Fajny, fajny prosty kąsek. Fajny długi kąsek.
Siema.
Kurwa, tu jest na zadku siedzonko. <laughs> Ho, ho.
No ale tu jak siedniesz, no siednij.
O ja pierdolę. Ja tu się nie zmieszcza.
Ale to nie musisz tak.
A jak?
No normalnie tu się o tak.
Tak?
Tu sobie możesz dać o noga na ręczny.
Kurwa, mało ta kabinka.
Jak ty narzekasz? To jak ta orka moja wygląda?
Fajnie, głęboko to walisz.
Głęboko?
No. Z 20 centymetrów jest.
No jest, no.
Mhm. Jak idzie?
No kurwa, fajnie, nie? Delikatnie, nie na full gazie. Trochę to tak jest krzywo, no ale...
Mhm. No widzę właśnie, że tak.
No ale bo wiesz, tu górka, tam zaś dół jest, w dole trzeba dać posłuch na... Bo tam jest taka ruła, więc zakopano. Tu kiedyś była taka niecka, wiesz, znaczy niecka, to było przypomka.
Aha. Aha.
I oni dali ruła, wiesz?
No.
I ten, oni dali ruła. I że ta ruła jest
Aha. A mały uwrotnik robisz jakiś.
A, nie chce mi się potem tych wrotników tyle robić.
No bo to nie ubywa, nie?
No.
To ani całej szerokości traktora nie bierzesz.
Nie, nie, właśnie. Jest właśnie w tym dole, widzisz, co tak, że dźwigło pług, to jest ta ruła idzie, wiesz? I ją muszę podnosić i uważać, żeby kurwa nie wytargać tej ruły.
Aha. A chyba byś nie chycił jej.
Kurde no, podobno w zeszłym roku chycili kaś w tym miejscu. Ja go tu ziemi jeszcze nawieźć, najwyżej się nawiezie ziemi, ja go ta wierchowa koparą zabiera, wiesz?
No.
I jakieś gliny czy byle czego.
I się potem zaś brudno przykryje.
No.
Co, niewygodne siedzonko?
No. Same takie było, nie?
Ja?
No.
Bo Agatka jeździła i nie narzekała.
Nie miała wyjścia. <laughs>
Ja tu też jeździł na tym siodełku.
No. Na kierym biegu jedziesz? Na jedynce?
Na dwójce i tak na tym najniższym, no.
Na żółwiu.
Na żółwiu. No mógłby, on se bez problemu da radę szybciej, nie? Ale...
Ale to jedzie podpórka?
Ja.
Nie.
No, tu głęboko, ale zaś z drugiej strony te kółko jest i tak wysoko, mi się wydaje.
No a regulowałeś tak było?
No troszkę, że go wyregulował, tam te śruby, że na teraz w sensie wykręcał, a tu tam jest taki już taka szpidla, taka śruba rzymską, no to trochę, że to no tak do tego obracaniu się chyba popuści.
No. No.
No ale też to zależy, bo kurwa raz idzie głęboko, raz idzie krótko, chyba zależy jak wpadnie te kółko do jakiejś bruzdy albo do czegoś, wiesz?
No.
Ale go też, że to jest za głęboko?
Nie, dobra.
Ty mnie ucz, bo kurde, już się na tym aż tak nie znam. Ty się już wiesz, ty już tyle hektarów zaorał.
Od kierej dzisiaj orzysz?
Od 11?
I to zrobiłeś?
Ja.
A tamto też?
Nie, tam to nie.
Ale to jest też od nich, czy nie?
Nie, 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 to jest od Ryśka, nie?
Aha.
Ale ty...
No to jest drugie pole.
Ja, to jest drugi, no jeszcze tam jest za chałupą trzeci kawałek. A ty... No ale jeszcze, że spawał przy pługu, nie, no to nie wiem, bo koło 12, że wyjął filtry, że przeczyścił, wiesz, no.
No.
Spawał jak ten pług, bo tam już fest pękało. Kurde, tam by trzeba taką lasza przyspawać.
Mhm.
Taki płaskowy, najlepiej. No ale to tu dzisiaj bez problemu jeszcze pojada tam za ta chałupa.
No.
Worać. Ale to już fajnie idzie.
No. Nie pokazuje, ile jedzie.
Lepiej jak John. Nie pokazuję właśnie, to jest pierdolone, ale... No ale obroty mam tu 1300, kurwa.
Takie małe.
A co, za małe?
No. Daj 1800, pojedzie szybciej.
No ja. Kurwa. Zajebisty. On jest zajebisty.
No 100 koni.
100.
No, na masce pisze 100, to chyba 100. Bo i większy pociągnął pług. To mógł małe, to masz malutki pług. 3 razy 30.
No. No.
To Unia Grudziądz.
Kurwa, ale chłopie, on by z czwórką bez problemu poszł.
Z taką małą. No to jest malutki traktorek, nie? Wszystko jest taki...
No ale on nie mu obciążnika se radzi.
No, ale ten pług to 60-kami nie morają. Nie ma problemu z obrotem?
Znaczy, no wiesz, pierwsze trzeba pchać i ciągnąć.
Bo to jest na jeden szlauch.
Bo to jest na jeden szlauch. No ale tak, jak oceniasz moją orkę, tak od...
Ładnie, równo.
No trochę tu tak, ale... Uznałem, że już tego nie wyda. Wiesz, tu przy drodze, tam też przy drodze, no a gdzie?
Ja spadam, Dominik tutaj doorze, jeszcze mu zostało z 6 razy przejechać góra-dół. Fajny taki Deutz-Fahrek, ale malutko kabina.
Tak kabel nisko wisi, no?
Aha. Malutko kabina. Same była chyba ciut większa. Samek był wygodniejszy. Tutaj takie siedzenie nie za wygodne. I ogień. I pług mały, bo to Dominik powiedział, że to jest szóstka. 6 cylindrów. Myślę, że to czwórka. Dobra, spadamy. Na razie, cześć.